To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Chodź, Tosiu!
Szybko, Tymek!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele.
Biegnij, Tośka, biegnij!
Szybko!
Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
Cześć!
Cześć! To my! Tosia <laughs> Chodźcie zobaczyć nasze nowe rowery.
I Tymek! Nowe rowery! Nowe rowery.
Wow!
Wow!
Dzięki, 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 babciu!
Uwielbiam nasze nowe rowery.
O, świetnie! A może przytulicie teraz babcię? Uścisk! Mua, mua.
Uścisk! Babcia podarowała nam nasze pierwsze w życiu rowery.
Chodźcie, zdejmiemy te kokardy. O. O.
Mają dodatkowe małe kółka, żeby łatwiej nam było na nich jeździć.
Możecie pouczyć się jeździć na rowerach po południu, jak wyskoczę na spotkanie.
Dziękuję. A ja wam pomogę.
Ja nie potrzebuję pomocy, dzięki babciu. Jazda na rowerze jest prosta.
Nauka jazdy na rowerze nie zawsze jest taka prosta. Dobra, zejdźcie z rowerów i zaprowadźcie je do ogrodu.
Właśnie, że jest.
Serio?
Serio?
Musicie najpierw nałożyć na głowę kaski, prawda?
Tak.
Tak.
Jedź za Tosią.
Wyprowadziliśmy nasze rowery do ogrodu. Mamusia dała nam kaski.
Podam wam wasze kaski. Bawcie się dobrze, kochani.
Pokaż, Tosiu, sprawdzimy twój kask. Cudownie. Dobrze. A jak tobie idzie, Tymku? O, już zapiąłeś? W porządku.
Tak.
Przesuńmy się z tym rowerem troszeczkę. No dobrze. Przygotujcie się. No i już. Bliźnięta! Ruszajcie!
Spójrz, babciu, patrz, Tymek, ja jadę!
O! Świetnie! O!
Ło, Tosiu, szybko jeździsz!
Wiem! <laughs> Ui! Jazda na moim czerwonym rowerze to łatwizna!
Jazda na moim żółtym rowerze nie była taka łatwa, jak myślałem. Babciu, pomożesz mi?
O! No dobrze. Zaczynamy. O!
Mosiu!
Mosiu! No chodź, chodź, Mosiu! Do domu, do domu! Mosiu, Mosiu! No chodź. No już, dobry piesek. Musisz wejść do środka, bo Tymek uczy się jeździć na rowerze, a ty mu wchodzisz w drogę. No.
Po prostu naciskaj nogami na pedały, Tymek.
Dobrze. Oj, popchniesz mnie jeszcze raz, babciu?
O, no chodź, chodź. O, uwaga, nie martw się tym.
Tosia jeździła rowerem przez całe popołudnie.
Na pewno załapiesz, o co chodzi. Tosia jeszcze jeździ. Gdzie chcesz usiąść?
Postoję, babciu.
Będziesz stał? No dobrze, ja sobie usiądę na minutkę. O! O.
Nie chcę już więcej jeździć.
Chodź. Pomogę ci.
No dobrze.
No dobrze, wsiadaj na rower. Już siedzisz? Posłuchaj, nie martw się, że się przechylasz, bo masz dodatkowe kółka, zgoda?
Zgoda.
Naciskaj tylko nogami na pedały. Jeśli się przechylisz, to cię złapię, dobrze?
Dobrze.
Dobrze. Ruszamy, tak jest. Dobrze, Tymek, udaje ci się, jedziesz!
Babciu, pomocy!
Brawo, Tymek!
Au! Au!
O, o, o! O, co się stało?
Au!
Pokaż. Wszystko w porządku?
Nie.
O.
Pokazałem babci rękę. Miałem w niej drzazgę.
No dobrze, chodź. Wejdziemy do środka, wyciągniemy to szybko.
Dzięki, babciu.
O, ojejku. Tak dobrze ci szło, słoneczko.
Babcia wyciągnęła mi drzazgę z ręki i od razu było lepiej.
Jeszcze buziak. Teraz znowu wszystko gra. <laughs> O, to chyba mamusia wraca ze spotkania.
Cześć!
Cześć!
Ojej. Co się stało?
Jeździłem na rowerze i się przewróciłem.
O.
O, Tymek bardzo się starał i kiedy już udawało mu się jechać, upadł.
Mamusiu, mamusiu, chodź zobaczyć, jak jeżdżę na rowerze.
O, rety, Tosiu, dobrze ci idzie. Chodź, Tymku, nie będziesz już jeździł na rowerze?
Nie, ręka mnie jeszcze boli. Nie chcę już więcej jeździć moim nowym rowerem.
Wiem, czego ci trzeba, Tymku.
O.
Lekcji jazdy z twoją mamusią. Chodź, Mosieńko, no chodź do ogrodu.
Oj, chodź tutaj. Oj. No chodź. Babcia ma rację. Pójdę wyciągnąć mój stary rower i poćwiczymy jazdę razem. Co ty na to?
O, dobra. Stary rower mamy był brudny i zakurzony. I miał z tyłu dziecięcy fotelik. Czy ja siedziałem w tym malutkim foteliku, jak byłem mały?
<laughs> Tak, siedziałeś. Ty siedziałeś z tyłu mojego roweru, a Tosia siedziała z tyłu roweru taty. Uważaj. No dobra, idź po swój kask i wtedy pójdziemy do ogrodu.
A, no dobra.
Mamusiu!
Idę! <laughs>
Idziemy!
O, super!
Dobra. Chcecie zobaczyć, jak ja jeżdżę?
Tak!
<laughs> No dobrze. No to ruszam.
O!
Mamusia robiła na rowerze kółka. Naprawdę dobrze jej to wychodziło. I nie potrzebowała małych kółek.
No dobrze, teraz wasza kolej. Tosiu, Tymku? O, a może babcia?
O!
Tak, tak,
Babcia!
<laughs> Nie, ja nie.
babcia!
Ale myślę, że wy powinniście pokazać mamusi, co potraficie.
Tak! Mamusiu, patrz na mnie!
O, świetnie, Tosiu!
O, bardzo dobrze.
Szybko się uczysz.
No dalej, Tymuś. Pokaż mamusi, jak ładnie jeździsz na rowerze.
Postanowiłem dać sobie jeszcze jedną szansę.
Tak, spróbuj, Tymek. Wiem, że potrafisz. Dobrze! Pedałuj, Tymek!
Tak jest, Tymek, pedałuj!
Tak!
Uważajcie na siebie! Naciskaj mocniej na pedały, wtedy będziesz jechał szybciej.
Tak jest! Omiń tylko tym razem ten kolący krzak.
Dobrze!
Hurra!
Hurra!
Brawo, Tymek!
Brawo, Tymuś!
Jeżdżę na rowerze!
Brawo!
Jest świetnie! Uwielbiam mój nowy rower!
Ja też!
Kiedy babcia z Mosią szły już do domu,
Wręczyliśmy jej kwiatki z ogrodu w podziękowaniu za nasze nowe rowery. Babciu!
O, jakie śliczne!
Dziękujemy za nasze nowe rowery.
bardzo nam się podobają.
O, mua. Piękne kwiatki. Wiecie, czego chce teraz babcia, prawda? Uścisk!
Uścisk!
Mua, mua.
Kto chce pojeździć na rowerach w parku?
<laughs> O!
Ja!
Ja!
Mosia chyba też by chciała. <laughs>
Możemy pójść wszyscy razem. Zadzwonię też po Asię, żeby pojechała z nami.
O!
Tak! Mój nowy rower spodoba się Asi.
<laughs> Mam nadzieję, że mój też.
O tak! Wtedy mamusia powiedziała, kiedy zaczniecie szkołę, będziecie mogli do niej jeździć na rowerach z Asią.
Kiedy zaczniecie szkołę, będziecie mogli do niej jeździć na rowerach z Asią.
Kiedy zaczniecie szkołę, będziecie mogli do niej jeździć na rowerach z Asią, kochani.
Hurra!
<laughs> Chodźcie, jedźmy do parku.
I to, powiedziała mamusia, byłoby na tyle.
Byłoby na tyle.
No, szybciutko zbieramy się i jedziemy.
Pa, babciu!
Chodź, Tymku.
Cześć!
Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy!
Dzisiaj babcia podarowała nam nowe rowery. Pamiętacie, jakiego koloru był rower Tymka?
Czy był czerwony?
Czy może żółty?
Odpowiedź znajduje się za króliczkiem.
Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to żółty.
Zobaczcie.
Postanowiłem dać sobie jeszcze jedną szansę.
Tak, spróbuj, Tymek. Wiem, że potrafisz. Dobrze, pedałuj, Tymek.
Tak jest, Tymek, pedałuj.
Tak!
Uważajcie na siebie. Naciskaj mocniej na pedały, wtedy będziesz jechał szybciej.
Tak jest! Omiń tylko tym razem ten kolący krzak.
Dobrze!
Hurra!
Hurra!
Brawo, Tymek!
Brawo, Tymuś!
Jeżdżę na rowerze!
Brawo!
Jest świetnie! Uwielbiam mój nowy rower!
Ja też! Świetna gra!
Było fantastycznie!
Do zobaczenia! Bawmy się!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.